Witam wszystkich, sobota, kąpiel poranna. O, tutaj nalałem im trochę, trochę na piórojady takiego preparatu do wody. Przed sezonem lęgowym już tutaj, chociaż jest tam trochę młodych, ale niech się wykąpią. Krzyżaczka zniosła jajka, czerwona, pasiaczka perłowa, ta masłowa też zniosła jajka. Późna mutka, tak myślałem, że jeszcze, ale zniosła, zniosła. Fajnie siedzi na jajkach, widziałem. Nalałem im wody tutaj do kąpania na piórojady, bo mówię, a niech się, niech się wykąpią. Klepią, mam tu kilka samców bez pary. Dobra, na razie pauza. Dobra, jestem. Ale miałem jakiegoś obcego murzyna, to widziałem z czerwoną skówką, nie mojego. Ale łaził, łaził i się zerwał. Ale dobrze, ja tam nie potrzebuję żadnych gołębi tutaj teraz. U perłowych też tam jest troszkę młodych. A nagram wam, jak się kąpią. O, perłówka zeszła z jajek, samiec siedzi. Ale się zmoczyły. Zaraz im tą wodę zabiorę. Te jak patrzą, też chcą się... Nie, tam, tamtym to nie dam dzisiaj. Jutro im. Bo zaraz muszę jechać, nie będę tutaj siedział. Albo dobra, na razie pauza, idę im wlać. Dobra, wlałem, wlałem im też tam w kuwetę. Biedne patrzyły. Niech też mają tam.
Siedzą teraz mokre tam u góry wszystkie. Dobra, na razie pauza. Dobra, jestem tu u murzynków. Co tu się... A, krzyżaczka tu siedzi. Samiec siedzi na jajkach. No, siedzi. O, no dobrze siedzi, elegancko. Co tu jest? Co tu jest? A tu jakieś Budapeszt. A, bo tam odrzuciłem Budapeszt, to nie chciały karmić i go tutaj przyniosłem. Budapeszt z murzynkiem. A tutaj też siedzą dwa chyba. Dwa młodziaki jakieś. A, dwa murzynki. Tu obok jest tam murzynów. Na razie nie podkładałem nic tutaj. Tu siedzą dwa. Tam są młode. Żeby nie zapeszyć, tu są młode. Wszędzie są młode. Tu jajka. Tu jakieś młodziaki. No ale tu u każdego pewnie teraz już. Tam są młodziaki. Tam u góry. Tu są dwa młodziaki. No wszędzie są. Dobra, to ja patrzę, jak się kąpią. Dobra, pozdrawiam wszystkich. I tam, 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 tam. O, z choinki tylko pieńki sobie wziąłem, wymieniłem. Pozdrawiam wszystkich. Nagram tam później wam e, trochę młodych pokażę tam w innym gołębniku następnym razem. Patrzę, bo coś u góry jakiś murzyn latał chyba. No ale to nic. Może to sąsiada tego Staśka. Dobra, pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się zdrowo. Do następnego.